Witam w Konrad. Ten odcinek będzie miał nazwę Początek gry. No, no, gra jest fajna, synchronizacja. Obejrzmy ten filmik. Albo nie, przejdziemy od razu do rzeczy. Daj mi misję już. Hmm. Może coś... O, ma Trendera, ale nie stać nas oczywiście. Hmm. Kupmy bandaże. Od razu wam mówię, yy, bandaże bardzo się przydają, szczególnie gdy mamy bardzo trudne akcje. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Pokażę wam, gdzie można znaleźć lepszy kombinezon od tego czegoś, od zwykłej kurtki skórzanej. Więc przejdźmy do rzeczy. Pamiętajcie, przy tym musicie się rozpędzić, bo tam nie skoczycie. Wow. Nie wiem czemu słychać kota w Stalkerze, chociaż go nie ma. Tutaj radzę sobie zapalić latarkę.
I wziąć kombinezon. A przejdźmy do amunicji do pistoletu. No, wyłączcie sobie latareczkę. I mamy od razu kombinezon najemników. Zdobywamy go dopiero później, tak w połowie grze. I nigdy nie, nie idźcie tamtą drogą, bo was rozstrzelają na sito. Tam są żołnierze, tyle muszę powiedzieć. W tej skrzyni tylko mamy amunicję, w tamtej nic nie mamy. Możecie nawet sprawdzić. Nic nie mamy. No dobra, wróciłem do was. Musiałem przejść ten kawałek, nie chciało mi się marnować, no wiadomo, nagrywania. Ponieważ mogę tylko nagrywać dziesięć minut, to wiadomo. Apteczka. Najgorszym minusem w tej grze jest to, że nie można prowadzić pojazdami. Trzeba mieć mod. Dobra, zaraz się zobaczymy.